Spójrz, to znowu telewizor. Moja intuicja podpowiada mi, że nie jest dobrze. Pomocy! Czy w końcu daliśmy się złapać? Jak długo czekałam na to spotkanie. Quentin, wciąż mamy szansę się uratować. Myślę, że ekran jest portalem do domu. Przygotuj się do transportu. Hej, dokąd idziecie? Przecież dopiero was znalazłam. Miałam rację. Znów jesteśmy w domu. Tak się cieszę, że to już koniec. Udało się, uściskajmy się. Idę do was. Wyłączmy prąd. Dobra robota, Suzy. Po raz kolejny nas uratowałaś. To nic takiego, mam nadzieję, że to się nie powtórzy.